Przepraszam.
I chciała pokazać, co potrafi. Wszyscy pomalutku gromadzimy się, nie przechodzimy oczywiście przez tą barierkę. Staramy się jakoś rozciągnąć, żeby wszystko zobaczyć. Ślicznie, ślicznie. O, rozciągamy się, rozciągamy.
I mam prośbę, żeby powiedzieć, żeby nie wołali przypadkiem nie pieska, jak będzie ćwiczył.
Aha. I słuchajcie, czy wszyscy już jesteście? Mamy taką prośbę. Ja wiem, że wszyscy kochamy pieska, ale w momencie, jak będzie pokazywał, co potrafi, proszę pieska nie wołać. Suńki pięknej, Saby, bo Saba chce tylko pana, tylko pana słuchać. Także umawiamy się, że nikt pieska Saby nie woła, tylko oglądamy. Oklaski na koniec.
Tak jest!
Pięknie.
Dobra, Saba, idziemy, chodź. Saba, równo.
Bo ja też tak przynoszę.
Stój!
Za małe. Ludzie są za małe.
Nie, dziękuję. Później już
Normalne owce nie ogarnę, to owca się nauczy. No, to mu powiem.
Śruba! Śruba! Trochę do śruby mu brakuje. Trzeba zakręcić się. Znowu trzeba zakręcić.
Tak, a później, a później to ja później.
Kaczka. Wrona.
Stój. Równaj. Dziękujemy. Oczywiście.
I mamy wyniki, moi mili. Pierwszy mamy bieg na czterysta metrów.
Adrian, Adrian Sztemberek, Sztomberek, przepraszam bardzo. S O S W Korczak, bardzo prosimy Adriana Sztomberka. Ale bardzo proszę na podium, na podium!
Nie, na podium stajemy, mamy trzecie miejsce, pani dyrektor trzecie.
Nie, na podium. Trzecie, trzecie.
Teraz miejsce drugie.
Hubert Jarosz,
Szybciutko, Hubert Jarosz, miejsce drugie.
Lipsk, Zespół Szkół Specjalnych i Placówek Oświatowych, drugie miejsce.
Brawo, drugie miejsce.
I kochani, Patryk szykuje się już na pierwsze miejsce.
Proszę cię schylić troszkę.
Patryk Stanisławek, Zespołu Szkół Specjalnych numer jeden Radom, brawo!
I mamy, kochani, pierwsze miejsce. Gorące brawa. Dyrekcja wręcza ostatnie nagrody. I kolejna konkurencja, pani Ewo.
Kochani, kolejna konkurencja to bieg na pięćdziesiąt metrów. I prosimy o Patryk Stanisławek, trzecie miejsce.
Trzecie miejsce zapraszamy. O matko, i znowu.
I znowu drugie miejsce. Dominik Sobul, Przytyk. Bardzo, bardzo prosimy Dominika Sobula, Sobul, dobrze, z Przytyka.
Miejsce drugie. Jest Dominik, wskakuje na drugie miejsce. Brawo, Dominik.
No i na pewno każdy się niecierpliwi, kto ma pierwsze miejsce. Krzysztof Woźniak, Gimnazjum Iłża.
Brawo, Iłża, pierwsze miejsce.
Brawo!
Długie nogi.
Długie nogi, widać od razu, kto wygra.
I kolejna konkurencja, pani Ewo, kolejna konkurencja.
Trójskok. Zapraszamy Piotra Szymczaka z S O S W Wernera. Brawo! Trzecie miejsce Piotr Szymczak. Już szykuje się. Drugie miejsce Wieczorek Artur, Wernera oczywiście. Brawo! Pierwsze miejsce Dominik Sobul z Przytyka. Drugie Wieczorek Artur. Aż już biegnie, biegnie Dominik Sobul z Przytyka. A, dobra. A to właśnie
I kolejna konkurencja, kochani. Pani Ewa czyta.
Trzecie miejsce Jakub Jabłoński, yy, gimnazjum numer osiem. Zapraszamy Jakuba Jabłońskiego.
Jakub, trzecie miejsce.
Trzecie miejsce Jakub Jabłoński,
Jest Jakub, proszę. Trzecie miejsce, Jakub.
Kamil Lis, Z S S Radom. Kamil Lis, drugie miejsce. Zapraszamy Kamila Lisa. O! Pierwsze miejsce Marcin Sałek.
Brawo, kochani.
Nie ma niestety, bo pojechał już, musiał odjechać busem.
Musiał odjechać busem, także opiekun, opiekun, czyli pani Ewa, odbierze nagrodę dla Marcina Sałka.
Ja! Oczywiście.
I to był, kochani, martwy ciąg. Pomalutku szykuje się rzut piłką lekarską i zaczynamy. Trzecie miejsce Michał Jaskulski, Świerże Górne. Drugie miejsce Gabriel Głuch, Radom. I pierwsze miejsce Kamil Lis, Z S S I P O, Radom. Michał, Gabriel i Kamil. Konkurencja rzut piłką lekarską. Brawo, moi kochani. Pomalutku szykujemy rowerowy tor przeszkód. I miejsce trzecie Brzeźniak Jakub. Gimnazjum numer dwa. Drugie miejsce Tarnowski Paweł Przytyk. I pierwsze miejsce Ługowski Dawiu, Dawid Korczak. I pierwsze miejsce Ługowski Dawid. Brawo. Brawo! Nasz Korczak też! Radom, Przytyk i Korczak. I kochani, następne mamy strzał na bramkę.
Strzał na bramkę. Trzecie miejsce Patryk Wlazło, Z S S jeden Radom. Drugie miejsce Piotr Kołodziej, Z S S jeden Radom. Pierwsze miejsce Michał Jaskulak, Świerże Górne. Brawo, brawo, pierwsze miejsce.
Następna konkurencja, rzut do celu. Szykuje się na trzecie miejsce Jakub Nowak z B G dwa Radom.
Dwa medale. Muszę ci zrobić zdjęcie zwycięzcą.
Drugie miejsce Michał Reszka, Przytyk. Pierwsze miejsce Paweł Sąpur, Z S S I P O Radom.
I kolejna, kochani, konkurencja. Szykuje się nasza wspaniała, długo trwająca bocia.
Ale bardzo ciekawa bocia! Super. No.
Oj, w tym roku pani Marta Bocia zdobyła się jako pierwsza.
Trzecie miejsce Dominik Górka, Z S S jeden Radom. Drugie miejsce. Drugie miejsce Agnieszka Jaworska, Z S S P O Radom. Miejsce. Trzecie miejsce Ernest Mital, S O W. Pierwsze miejsce, przepraszam bardzo, Korczak. Brawo! Konkurencję zakończyliśmy, ale jeszcze są klasyfikacje drużynowe.
Prosimy panią Martusię o...
Dobrze. Zespół szkół numer jeden Radom, miejsce trzecie. Zapraszamy e, przedstawicieli, całą drużynę zapraszamy, przepraszam. Zespołu Trzecie. Trzecie miejsce, tak. Puchar, puchar, puchar. Z opiekunem i oczywiście zdjęcie robimy. Ściskamy się, ściskamy, ściskamy. Puchar o właśnie w górę. Ale jeszcze oczywiście do wszystkich, bardzo wszystkich proszę, o jeszcze pozostanie parę minutek.
Drugie. Zdjęcie było. Dziękujemy bardzo. Wielkie oklaski. To nie, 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 nie. Trzecie jest, drugie teraz. Zapraszamy. Drugie miejsce. Publiczne Gimnazjum numer osiem Radom. Drugie miejsce drużynowe. Publiczne Gimnazjum numer osiem.
Oni uciekli się przebrać, ale ja odbiorę za nich.
Czy jest publiczne gimnazjum numer osiem?
Jestem, jestem, ale oni zaraz przyjdą tutaj.
Gdzie?
O, już idą, chodźcie.
Biegiem!
O, tu, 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 tu.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Jola, chodź tutaj.
Nie.
Pani Jolu, zapraszamy do drużyny.
Biegniemy.
Zapraszamy panią Jolę do zdjęcia. Chwile muszą być uwiecznione, bo trwają krótko.
Zaraz.
Jedyna dziewczyna, także trzeba jej oddać.
Słuchajcie. Pierwsze miejsce drużynowe zajęła drużyna z gimnazjum z oddziałami integracyjnymi dru- numer dwa, dwa, przepraszam, Radom. Bardzo prosimy wszystkich.
Brawo!
Z gimnazjum. Oddziałami integracyjnymi Radom i duże brawa dla nich.
Marcinka trzeba było jeszcze zabrać. No, Marcinka. Proszę, proszę, zapraszamy panią tutaj. Ja nawet
Ja się tutaj... Chodź, wygraliśmy! Chodź! Pierwsze miejsce!
Kuba,
Ale oczywiście nikt od nas nie odjedzie z pustymi rękoma.
Nie zejdziecie stąd, jak nie zobaczę, jak się cieszycie.
Wszyscy byliście tak wspaniali, dlatego też wszyscy dostajecie piękny medal i dyplom.
Nie podniesiesz tego pucharu do góry.
Bardzo prosimy, jakie, no, jakoś drużynami ustawić się, bo chcieliśmy wręczyć wam.
Słuchajcie, moi kochani, wszyscy uczestnicy zawodów sportowych, którzy nie zajęli miejsca, bo przecież nie to zawsze jest najważniejsze. Ustawiają się tutaj po prostu rządkiem, my będziemy przechodzić, każdy dostanie pamiątkowy medal, pamiątkową smyczkę z naszym logo naszej Spartakiady i dyplom pamiątkowy, żebyście mieli pamiątkę dzisiejszego wydarzenia.
Ale pamiętajcie, to też nie jest opiekunów, tylko dla uczestników.
Każdy, kto chce wrócić do domu kolorowy i zwariowany, Zapraszamy na środek. Opiekunowie, jeżeli chcą, też mogą być. Ja będę wariować na przykład. Kto chce być kolorowy i mieć kolorowy zawrót głowy, i sportowy, i w ogóle, i w szczególe. Dwie minutki nam potrzeba po rozdaniu dyplomów. Odłożycie sobie dyplomiki gdzieś na boczek i, i ruszamy. Yy, tutaj koło białego busa będą stały dziewczyny wolontariuszki z koszykiem, z pewną rzeczą. Nie mogę zdradzić jeszcze jaką, bo jeszcze chwilkę. Każdy z was dostanie woreczek wypełniony y, mączką kukurydzianą.
Filmował później jeszcze to, co
Nietoksyczną, zdrową, wspierającą się, lekko brudzącą.
Masz, masz medal.
Wielka niespodzianka. Każdy z was dostanie w dłoń torebkę. Instrukcję obsługi pokażemy z panią Ewą, w środku was będziemy. Wolontariusze rozdadzą wam małe... Zbierzmy się wszyscy w grupę, chodźcie! Chodźcie dziewczyny, nie bądźcie, chodźcie! To jest fajna zabawa. Jak najbliżej środka. I uwaga, łapiemy za róg, tak jak ja, za róg, sam różek. Podnosimy do góry i na trzy, cztery walimy!
Wszystko, masz marzenia, podasz, że masz wszystko. Pamiętaj jedno, w sercu jest dobro, co reprezentujesz sobą. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę
Teraz naprawdę wyglądacie bosko.
Nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Jeżeli ktoś kiedyś
No myślę, że w tym to już jest koniec. Możemy zakończyć Spartakiadę Korczakowską.
To najwyższy
Dmuchać na chmury, żeby nie było deszczu. Słuchajcie, kochani, to jest właśnie to.
Tym wszystkim, którzy że nie mieli racji.
Ale już, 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 już.
Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele brak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień.
Dziękujemy, słuchajcie. Do zobaczenia za rok, a wolontariusze zbierają woreczki.